Dzień dobry. Dzisiaj chciałam otworzyć paczkę od naszej kochanej Tamary z Niemiec. Bo mi przysłała taką dużą. I nie wiem, będziemy już otwierać.
A mama czeka z boku i patrzy, co będzie można sobie bokiem <laughs> wziąć.
Tylko nie wiem, czy ja mogę tak to...
No możesz, możesz.
Żebym tam nic nie przecięła w środku. Trochę to będzie długo trwać. I tak zakleiła, że kurde.
Żeby bezpiecznie było. Długą drogę przybyła.
Z Niemiec.
Pomóc ci?
Nie.
Byś się nie skaleczyła.
Karton chyba tnę. Dobra, życie już. <laughs> Nie wiem, czy mi... Ja pindolę.
Ojeny.
Lizaczek taki, dużo ich jest. Kazała mi wszystko dokładnie pokazywać. Taki.
A mamusia tutaj z boku czeka i odbiera. <laughs>
Taki. Czekaj, ten był
Jabłkowy pewnie.
jabłkowo-limonkowy. Ten jest wiśniowo-malinowy. I ten jest pomarańczowo-cytrynowy. Taki cztery takie z tym. Nie, czy to są takie same? Nie, to są inne jednak. To jest taki sam jak ten, a ten jest... <laughs> Nie, jakiś jagodowy taki.
Owocowy.
Jeszcze taki, to jest ten sam chyba, no. I taki, to też jest ten sam, nie wiem, czy wy to widzicie. Takie coś. Co to?
A to jest bardzo dobre, nie? To są takie...
No, to jest takie, mogę wam powiedzieć, co to jest. To są takie czekoladki i w środku jest taka jakby taki soczek, taki pomarańczowo-cytrynowy. Tutaj będę wam pokazywać wszystko, żebyście mogli sobie kupić też to.
No, bardzo dobre to jest. To bardzo polecamy, bo kilka razy jedliśmy i naprawdę pycha.
No. Takie żelki kwaśne. Tamara mi kiedyś mówiła, że jej syn kupił sobie takie kwaśne żelki, chyba syn.
Syn, no.
No, to aż jej buzię wykręcało.
Ale ogólnie takie słodycze
To są, czekajcie, jeszcze wam powiem. To są, nie wiem, jakieś wężowe z wężów. A to są jakieś, nie, brzoskwiniowe.
owocowe. Morelowe, no. No to owoc, nie?
Brzoskwinia albo morela.
Ogólnie te słodycze niemieckie w ogóle nie mają porównania do naszych słodyczy, także...
To jest chyba zmywacz do paznokci.
Aha.
Dwa.
Ciekawe, dlaczego zmywacz.
Ciekawe dlaczego.
No się dowiesz jeszcze. Jeszcze lizaki. No to chyba się podzielisz z mamą.
No kolejny, a to jest taki... Zapomniałam, jak to się nazywa.
Nie jagodowy mówiłaś, czy borówkowy, czy coś, nie?
No jagodowy. Tyle żelków to są wiśniowe.
Też kwaśne.
No, ale ja lubię kwaśne. To są jakieś takie z lukrecją i z jakimś kokosem. Nie wiem, nie rozumiem. Tu może byście to przetłumaczyli.
<laughs> Tak, no.
Nie umiem niemieckiego jeszcze.
A po co ci to wiedzieć? Ważne, żeby smak był.
Takie jajko. Czekolady, dużo czekolad. Znaczy, no w sumie nie tak dużo. Dwie czekolady. Ananas w czekoladzie.
O, pokaż. To może być... A, ty lubisz ananasy, nie?
No, to się chyba rozlało trochę.
To będziesz lubiła.
To ten sok.
Albo coś... Pokaż, może coś innego się wylało.
Nie, to. Nie otwieraj.
Ale to nic.
No.
To tam jeden pewnie pęknięty jest.
O, te są dobre. Takie paski kwaśne. Te jakieś, nie wiem, też owocowe.
A te też są dobre, te wiśniowe kwaśne, nie? Co wcześniej pokazywałaś.
Kolejne żelki.
Ojej, ale będziesz miała zapas, co?
Truskawkowe.
Do końca wakacji ci starczy.
Tak, truskawkowe. Lakiery.
A, widzisz?
A ładny, taki brokatowy, taki różowy. Ja też takie mam. Znaczy, ale nie takie kolory, tylko z tej firmy. Taki ładny, taki różowy.
A Justyna bardzo lubi lakiery, nie?
Tylko że teraz mam pomalowaną, patrzcie.
Jedną rękę.
No.
No to będziesz miała okazję.
Biały.
Dlatego masz też zmywacze, żebyś mogła sobie próbować, nie?
A ja chcę zobaczyć, jak pachną. Czy pachną jakoś ładniej. Nie tak. O, jak zwykłe.
Mocno, to może będą mocne, wiesz? Bo te niektóre to się targają takie to...
O, a i to jest chyba taki sam, jak ja teraz mam na palcach. Taki czerwony. Taki fioletowy.
Ale ładne. Chyba mamie pożyczysz jakiś. Co?
Mama wszystko ode mnie chce pożyczyć.
<laughs> Mama tylko siedzi i żuli, nie?
Dobra, więc lakiery do końca pokażę.
Ten jest ładny, ten różowy, nie? Ojej, ile lakierów.
Taki jeszcze, taki ładny. Taki różowy też masz.
Też ładny, bardzo ładny.
Ja taki mam chyba. Ale to dobrze, będę mieć na zapas.
Śliczne są.
Nie, albo taki podobny, nie, bo tamten mój jest brokatowy. I taki pomarańczowy.
To jest koralowy chyba, nie? Taki. No.
Kolejne lizaki.
Ale zobacz ile, ale piękne.
Weź to tam połóż. Gdzie są te lizaki? Oh my god. Kolejne żelki.
A ta paczka ma dno? Pokaż.
Jabłkowe. No już prawie jest, no.
Bo wyciągasz taki kartonik nie za dużo, a tyle wyciągasz.
Takie miętowe w czekoladzie.
Oj. Ja nie widzę tych lakierów, ty je tak poustawiałaś.
No ładne są, śliczne.
To też są chyba jakieś miętowe w czekoladzie, no. Ile lakierów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No to masz na trochę zapas, co? Bo co do sklepu, to ty po lakier lecisz, nie?
No. Takie myszki.
A te jakie żelki eleganckie. Nie widziałam ich.
No bo ty poszłaś wtedy.
A ja poszłam na chwilkę, no.
Takie, aż o tych mama mówi. W tym jajku. To są te myszki. Jajk, już, no Tamara mi kiedyś wysłała, one są dobre.
To są pianki chyba, nie?
I takie. <laughs> Też żelki. Jakiś jeden.
Co to są jednorożce?
Nie, nie wiem. Wymacać.
Ale fajne. To zawsze poczęstuj mamę, jak będziesz otwierać.
Chyba jednorożce, no. A nie wiem, jaki smak, bo tu nie pisze nic. Tu ma.
On pisze, tylko nie po polsku, nie? Po niemiecku. U nas nawet tak się nazywają tak samo.
No też.
Nawet nie tylko żelki, różne rzeczy.
Takie batoniki.
Nawet jak jest ta sama firma, to jakościowo i tak jest bez porównania na polskie, a niemieckie.
Ostatnie. Takie chyba jak tamte batoniki.
A co to jest? Batony. A to są takie różne batony.
Są jakieś Zwało się.
To jest taki miks batonów, bo też kiedyś chyba przysłała takie albo bardzo podobne. To są jakieś takie jak Milky Way, jak Snickers, tutaj jak Bounty, coś takiego.
Chyba już mamy w szafce nawet je.
Nie, już dawno nie ma.
A.
Ale to były takie. Opróżnione. To chyba sobie z powrotem ten kartonik spakujesz teraz, co?
Tak. Nie, ja wam pokażę jeszcze. Kurde. Tu jeszcze tu lakiery stoją, mama sobie poukładała je.
Jaka wyżerka, co?
Czekajcie. No. Dziękuję bardzo za paczkę.
Jak będziesz smakować, to będziesz pewnie ten mówić, nie?
Tamarze będę oceny wysyłać.
No. Bo zawsze też jak ten, to spyta, nie? Co najbardziej smakowało?
No.
Co najlepsze? Co mniej smakowało, żeby wiedzieć na następny raz. <laughs> Ale zanim ty to, tylko nie otwieraj wszystkiego naraz, nie?
No.
Bo to wszystko powysycha. Nie, no to ty nie zjesz tego w wakacje, co?
No.
Nie ogarniesz. Chyba że ci pomożemy. Nie, żartuję. Troszkę ci pomożemy najwyżej.
Tata mi pomoże. No, chyba już koniec. No, chyba. <laughs> Jak się na mamę patrzę, myślałam, że mi podpowie trochę, czy coś jeszcze. Ale chyba nie. To pa! Do następnego. Jeszcze dziękuję raz za paczkę.